Wam o konstrukcji szkieletowej pod ten garaż, nie? Bo, bo też już zaczęło się, a nic nie, nie, nie powiedziałem. No to jest, stoi, stoi, co nieco już stoi. Także nie śpię, coś robię. No dobra, zaczniemy może od czego by tu zacząć. Najlepiej od początku, no ale... No dobra, tutaj będzie widać przynajmniej. Tutaj płyta fundamentowa. Na płycie, na płycie, na płytę położyłem dwie warstwy papy. Na to izolacja, żeby później... O, tutaj mamy izolację, to jest akurat na dach. Gruba, nadaje się pięknie, ładnie, po to, że, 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 że jak sobie damy wiatroizolację na, na zewnątrz i tutaj paroizolację od środka, no to sobie ładnie wywiniemy. O, pyk. I wszystko będzie zabezpieczone. No to tak to odnośnie tej początkowej tutaj fazy. Teraz przejdziemy do, do fazy samej konstrukcji. Co ja tutaj sobie poczyniam, nie? No to takie ścianki sobie już pozbijałem, poskręcałem, nie pozbijałem, bo, bo akurat ja wybrałem metodę skręcania. Są, są tam, są tam różne metody, albo, albo skręcać na, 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 na wkręty, tak jak ja tutaj sobie e, poskręcałem wkrętami, e, po trzy wkręty, takie o sto dwadzieścia milimetrów długie. E, drewno, drewno jest e, pięćdziesiąt milimetrów na sto dwadzieścia milimetrów. No i teraz tutaj o ładnie widać, że, że ten wkręcik, on po prostu cały mi tutaj łapnie i do, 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 dociągnie, dociągnie oba, oba kawałki drzewa, tak? Jakby był za krótki, to to by nie trzymało, nie? No i, i tak to. Później co jeszcze? Dlaczego wybrałem wkręty? No bo zawsze mogę sobie je tam łatwiej wykręcić, jakby by coś się tam pochrzaniło i, i poszło nie, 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 nie tak. No i, no i też cenę, cena była, była bardzo w porządku, bo, bo tam nie, nie było jakiejś różnicy pomiędzy wkrętem a gwoździem.
Druga sprawa, że, że te wkręty to są takie specjalne do, do, do tego akurat i one są elastyczne, że, że można je wygiąć. Tak, no teraz ciężko mi tutaj jest to, to wygiąć, ale później wam może pokażę kiedyś. Może, a może nie, nie wiem, czas pokaże. <laughs> No i, i one nie, nie pękają. Musicie na to zwrócić uwagę, bo, bo możecie kupić sobie jakieś wkręty tam tanie, no ale one pod, pod takim naciskiem bęk i pęka. No i to jest wtedy lipa. Gwóźdź jest tyle dobry, że on się właśnie bierze i wygina, bo można go, go zakręcić, jak to się mówi, na, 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 na palcu, tak? Tak jak to robił bodajże Gustlik w Czterech Pancernych, no. I pod tym względem gwoździe są lepsze. No ale to wtedy od was zależy, co chcecie, czy, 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 czy wkręt, czy gwóźdź. No i takie właśnie, takie sobie tutaj pozbijałem ścianki i poleciałem z tym. Tu jeszcze najpierw dałem jedną belkę, to jest tak zwana podwalina. Jest ona na, na kotwach, do, przy, przytwierdzona do, do betonu i dopiero na to stawiałem, stawiałem ściankę. Tak. I teraz co? Teraz jeszcze, jeszcze zaraz. Tutaj na samej górze. O, ale mi się w głowie zakręciło. Uuu, za szybko wstałem. No i tutaj na górze jeszcze będzie druga, druga beleczka, która będzie wszystko dookoła spinała. No i najważniejsza rzecz, jaka jest, to to, żeby dawać i podwalinę, i podwalinę, i, i ścianki. Wszystko, zaraz jak to łapnąć, wszystko na, na, na przemian. Czyli jak, jak tą żeście wysunęli do przodu, to ta dochodzi, tak? Teraz jak będziemy dawać beleczkę na górę, to znowu to ta będzie dochodziła tam do końca, a ta do, dobijała do, do czoła. Żeby to wszystko wiązało się. Jakby to wam jeszcze tutaj pokazać. O, mamy tutaj jakieś kawałeczki. O, o to. No i tak, powiedzmy, że, że tutaj mamy podwalinę. O tak, tutaj mamy podwalinę, prawda? No i teraz byśmy chcieli sobie postawić tą naszą, tą naszą ściankę. No to naszą ściankę pierwszą stawiamy teraz tutaj, tak? I druga ścianka dochodzi tu. O, i one wtedy się nam tutaj pięknie Pięknie o w taki sposób łączą. Pyk, pyk. I to nam, nam spina całą konstrukcję, tak? No i, i to, to jest na dole w taki sposób i u góry tak samo. No i tutaj jeszcze co będziemy robić. Tutaj nie widać, bo jeszcze tego nie zrobiłem, ale tu będą szły jeszcze kotwy. Kotwy mamy do betonu dwunastki i będę je bił przez obie belki do, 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 do betonu. No i to będę robił w tych miejscach, na takich kątownikach metalowych, żeby złapać i belkę ścianki i przykotwić to, to wszystko aż do, do, do betonu, żeby to mocno siedziało, nie, nie ruszyło. I takie coś robimy od narożnika. Pierwszą zaczynamy trzydzieści centymetrów, no i później le-, lecimy sobie tam powiedzmy co, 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 co metry i, i bijemy. No i tak to tak, tak to, kochani, wygląda. Tutaj już rusztowanko, ramki też stoją, bo myślę, że, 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 że jeszcze w tym tygodniu w tym tygodniu wezmę i zacznę z dachem lecieć. No i jak? Dzisiaj, dzisiaj chcę po prostu tutaj dokończyć te, te, te wszystkie połączenia do, dookoła. Także to, to jest plan na, na, na dziś. No dobra, nie trujemy, lecimy i oglądajcie, patrzcie. Trzymajcie się, kochani. Dziękuję Wam za, za oglądanko. Hejka.